Halo, halo, witam wszystkich, a dzisiaj powiemy sobie o migracji i powiemy sobie o migracji, że tak powiem, nie bez kozery, ponieważ właśnie niedługo otworzy się możliwość migracji do mojego królestwa dziesięć siedemdziesiąt jeden. Wiem, że niektórzy są już zainteresowani, niektórzy tylko czekają, aż u nas bramy się otworzą, natomiast musicie wiedzieć o tym, że nawet kiedy już te Lost Kingdom się zamknie, to jest taki okres przejściowy pomiędzy dniem a trzema dniami, kiedy rzeczywiście będzie można migrować do naszego królestwa, więc trzeba będzie się jeszcze trochę uzbroić w cierpliwość. W naszym królestwie teraz najprawdopodobniej będą zmiany, szykuje się zmiana króla, ale myślę, że to wszystko będzie w porządku. Będziemy mieli też kilku nowych, silnych graczy. Zobaczymy, nie chcę teraz mówić, bo, bo zobaczymy, ile ich finalnie przyjdzie. Wiem też o graczach, którzy do mnie już pisali, że chcą do nas przejść, także tutaj też może być naprawdę całkiem ciekawie. No dobrze, ale teraz przejdźmy do takiego ogólnego tematu, bo przecież migrowanie to ty, nie tylko i wyłącznie migrowanie do mojego królestwa, a może to być królestw wiele. Przede wszystkim jak takie królestwo znaleźć? Najlepiej tutaj sobie wpisać jakiś numer, którego akurat szukamy, na przykład niech będzie dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt cztery. Tak, takie mam królestwo wybrane i tutaj chcę migrować. Do tego akurat nie mogę, bo oni są w trakcie K V K. No ale jeżeli na przykład wybiorę sobie dziesięć siedem jeden, tak, i wybiorę to, zobaczymy, że my też jesteśmy w trakcie K V K, chociaż tak naprawdę już one się skończyło, ale tak jak mówię, systemowi często to zajmuje dłużej. Jeżeli chcemy zobaczyć tylko i wyłącznie królestwa, które, do których możemy migrować, to włączamy sobie tutaj właśnie Off-Season Kingdom List, czyli właśnie te, które są poza sezonem, co będzie znaczyło, że są to królestwa, do których możemy migrować. Tak? Także tutaj, no akurat do tych Preparation Season to będzie niemożliwe. No i dobrze. Mamy tutaj w prawym górnym rogu bardzo ważną taką książeczkę. Jest to mało widoczne, moim zdaniem zbyt mało. I tutaj mamy tak zwane Immigration Rules, czyli zasady migracji.
Są one podzielone tak, mamy tutaj opis różnych sezonów, czym one się, że tak powiem, zaczynają i kończą. Mamy zasady imigracji, do których sobie za chwilę wrócimy. Mamy opis dowódców, których możemy używać w którym sezonie, także widzicie, którzy, którzy w sezonie trzecim, no i później w sezonie zdobywców już mamy wszystkich. I podobnie z ekwipunkiem, tak, mamy ekwipunek, który jest dostępny tylko i wyłącznie w sezonie zdobywców, tak, i, i taki, który jest w zasadzie dostępny od początku. Dobrze, przejdźmy więc do najważniejszej części, czyli do imigracji. I tutaj imigracja jest podzielona jakby na dwie części. Pierwsza, nazwana Same Season Immigration, czyli migrujemy do królestwa, będąc w tym samym sezonie, i druga Cross Season Immigration, czyli migrujemy do królestwa, które jest w innym sezonie. No i teraz po kolei. Te pierwsze królestwa to są takie, które jeszcze nie zostały otwarte. Te drugie, w Preparation Season, to ważne, że to są królestwa, które jakby są na samym początku, tak? Czyli powoli sobie tam przechodzą ze strefy do strefy, później będą zdobywały świątynię na środku mapy, także o to chodzi w Preparation Season, czyli oni są jeszcze poza K V K, jest to takie po prostu początek, odkrywanie mapy. I tutaj mamy taką zasadę, że możemy migrować do takiego królestwa, ale tylko i wyłącznie do takiego, jeżeli, jakby to powiedzieć, królestwo, z którego zaczynaliśmy grę, nie może być ponad dziesięć dni starsze od tego królestwa, do którego migrujemy. Tak, czyli tutaj to jest też sprawa, że tak powiem, skoczków, żeby nie można było ich jakby zrobić zbyt dobrych. Skoczki są możliwe, natomiast tutaj, tak jak widzicie, maksimum dziesięć dni, tak, i później możemy skoczyć do takiego całkiem nowego królestwa, ale nie więcej, tak. Poza tym migracja jest praktycznie całkowicie tutaj wyłączona, czyli mamy tylko te same season immigration i jeszcze jest to bardzo ograniczone, nie ma w ogóle cross kingdom immigration. Podobnie jest w sezonie pierwszym, tak? Nie można tutaj migrować z innego sezonu, czyli czy z drugiego, czy z trzeciego, czy z sezonu zdobywców, nie możemy migrować do sezonu pierwszego.
Tylko i wyłącznie migracja jest dozwolona w tym samym regionie, tak zwanym kontynencie, czyli to są te królestwa, że tak powiem, przylegające do siebie i tylko tam możemy migrować. To są królestwa, które w zasadzie, jeśli chodzi o wiek, między sobą też się jakby nie różnią. Dobrze, popatrzmy sobie na K V K dwa. Tutaj też widzimy, że mamy tylko i wyłącznie same season immigration, czyli jeżeli jesteśmy w sezonie drugim, to nie możemy przejść do sezonu pierwszego, ani do trzeciego, ani do czwartego. Tylko i wyłącznie możemy się przenieść do innego królestwa, które też jest w sezonie drugim, ale uwaga, nie może być dziewięćdziesiąt, nasze, nasz, nasz, nasze miasto, tak, nasze konto nie może być dziewięćdziesiąt dni starsze od tego królestwa, do którego chcielibyśmy się udać. Dalej, później jesteśmy w sezonie trzecim i w sezonie trzecim będziemy już mieli trochę więcej opcji, ponieważ możemy migrować do innego królestwa, które też jest w sezonie trzecim, na tych samych zasadach, o których mówiłem wcześniej, tak, czyli nasz, nasze miasto nie może być dziewięćdziesiąt dni starsze od tego królestwa, które wybieramy, ale z sezonu trzeciego mogę też migrować do sezonu drugiego, czyli tak jakby cofnąć się o jeden sezon. Natomiast tutaj jest ważna informacja, że takie królestwo może przyjąć tylko trzydziestu tego typu graczy, tak, czyli trzydziestu graczy z innego sezonu. No i przechodzimy do ostatniego etapu, czyli Season of Conquest. Kiedy jesteśmy w sezonie zdobywców, to tutaj mamy naprawdę duże pole do popisu. Możemy migrować do jakiegokolwiek chcemy królestwa, które jest w sezonie zdobywców. Obojętnie, tak, młode, stare, nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Możemy migrować do królestwa, które jest w sezonie trzecim, czyli tak jakby cofnąć się do tyłu, natomiast znowu to królestwo będzie mogło tylko przyjąć trzydziestu takich graczy. I z sezonu zdobywców możemy się też cofnąć do K V K dwa. Natomiast zasada znowu jest taka sama. Dane królestwo będzie mogło przyjąć tylko trzydziestu takich graczy. No i teraz tak, mocne królestwa będą bardzo selektywnie dobierać sobie tych trzydziestu graczy, żeby to po prostu byli jak najmocniejsi gracze. Natomiast jeżeli chcemy cofnąć się do młodszego królestwa, bo na przykład nie chcemy być, nie, nie jesteśmy gotowi na sezon zdobywców, czujemy, że jeszcze potrzebujemy czasu się przygotować, to ja uważam, że warto przejść te K V K dwa, K V K trzy, Później, jak już jesteście w sezonie zdobywców, to znaleźć sobie jakieś takie może mniejsze królestwo, które by was przyjęło i migrować sobie z powrotem do tego K V K dwa, przeżyć je jeszcze raz, przeżyć jeszcze raz K V K trzy, no i myślę, że wtedy będziecie już na pewno gotowi na sezon zdobywców. Także wydaje mi się, że jest ta tabelka tutaj dosyć przejrzysta. Ok, jeśli chodzi o te ograniczenia tutaj, to nie są one zbyt ważne. Mamy też informacje o imperium, które będą mogły przejąć, przyjąć, przepraszam, taki jakby na specjalne zaproszenie trzech graczy, tak, którzy będą przekraczali, że tak powiem, tą maksymalną ilość, także nie będzie tego, nie będzie tych graczy zbyt wielu. Mogą takich przyjąć z pewnymi ograniczeniami. To jest naprawdę dosyć niszowa sprawa i myślę, że większość graczy, że tak powiem, tego nie doświadczy, bo te trzy miejsca zazwyczaj są kierowane do takich naprawdę mega, mega wielorybów, którzy będą migrowali do Królestw Imperium. Także większości graczy te informacje, które tutaj są, tak jakby nie dotyczy. Ok, no to wyobraźmy sobie, że mamy już taką sytuację, że mamy wybrane te królestwo, widzimy, że wszystko jest w porządku. Jakie zasady musimy spełniać, żeby do tego królestwa się udać? Po pierwsze, musimy mieć odpowiednią ilość paszportów, tak? Czyli tutaj będziemy, to będzie związane z mocą, tak? Czyli ile mamy mocy, im więcej mamy mocy, tym więcej będzie trzeba nam paszportów. Jest naprawdę wiele stron, które określają, ile paszportów będzie nam potrzeba. Też na polskim Discordzie, który polecam, te informacje są, także wystarczy sobie tam wejść i sprawdzić, jak to wygląda. Kiedy będziemy mieli już paszporty, to musimy tylko zachować kilka rzeczy. Czyli musimy mieć wszystkie marsze w mieście, nie możemy być w trakcie bitwy, czyli nie może być na przykład rally na nasze miasto i my w tym momencie sobie migrujemy. To jest niemożliwe. Nie możemy być w żadnym sojuszu i nie możemy mieć surowców ponad, że tak powiem, to, co może pomieścić nasz spichlerz, czyli niewiele, więc będziemy musieli się tych surowców pozbyć. No i tutaj polecałbym, żeby jednak te surowce komuś wysłać, mimo że możemy użyć takiej opcji, że je po prostu usuniemy z gry. Natomiast jeżeli mamy ich wiele, to naprawdę komuś te surowce mogą się bardzo przydać. Możemy nawet spróbować, wiecie, takim jakimś ruskim targiem komuś te surowce sprzedać, tak? Jeżeli na przykład znamy kogoś, kto mieszka blisko, albo jakiegoś innego Polaka, który jest w danym królestwie, to możemy się jakoś tam umówić, tak? Bo te surowce naprawdę są cenne. Dobrze.
Tutaj mamy jeszcze dodatkowe informacje, ale powiedziałbym, że one już nie będą takie ważne. Tak, tutaj mamy informację właśnie, że te czterdzieści osiem godzin, tak, jest chyba związane właśnie, kiedy Lost Kingdom się za-, zamyka, tak, to jeszcze te czterdzieści osiem godzin jest takie, że, że ta migracja może być zamknięta, tak, czyli to, co Wam mówiłem, pomiędzy dniem a trzema dniami wcześniej. Okej, chyba, chyba dobrze to czy-, czytałem, bo to było na szybko, także jeśli coś jest nie tak pod tym względem, to, e, to przepraszam. Ok, i teraz jeżeli chcemy wybrać sobie jakieś królestwo, to będziemy mieli zawsze tutaj taką informację, tak, czyli czy są wszystkie, że tak powiem, przesłanki spełnione. I to nam pomoże, tak, czyli na przykład patrzymy, ok, mój ratusz jest na odpowiednim poziomie, to królestwo nie jest obecne, jest w tym samym sezonie co ja, to królestwo nie jest teraz w K V K, natomiast jest tutaj ograniczenie mocy do dwudziestu pięciu milionów. I w większości królestwa będą miały takie ograniczenie mocy, żeby po prostu się nie zdarzyła taka sytuacja, że wiecie, na przykład dziesięciu silnych graczy wejdzie do tego królestwa i zacznie zerować wszystkich i zniszczy całe królestwo. Dlatego tak to będzie. Tutaj trzeba będzie zazwyczaj się, jeżeli nasza moc jest wyższa, trzeba będzie się skontaktować z królem. Jeżeli mamy wszystko ustalone, to król wtedy obniża te, e, to znaczy, przepraszam, obniża, zwiększa tutaj to ograniczenie i wtedy gracze z większą mocą będą mogli przejść. Tutaj te ograniczenia są różne, już nawet nie pamiętam konkretnie, jakie to są liczby. Możemy w-, kompletnie to wyłączyć i wtedy gracz z każdą, że tak powiem, mocą może przejść do naszego królestwa. Oczywiście chodzi mi tutaj o królestwa, które nie są imperium, tak? Wtedy ten ostatni punkcik zaświeci nam się na zielono, no i będziemy mogli imi-, e, migrować, tak? Czyli tutaj, e, mamy informację, tak? E, mógłbym tutaj kliknąć jest, bo to i tak by mi się, że tak powiem, nie udało, tak? E, dobrze, powiedzmy sobie jeszcze o tym, gdzie możemy uzyskać paszporty. E, no, paszporty możemy sobie kupić, e, tutaj, chwileczkę, gdzie to jest teraz? Tak, tutaj mamy taki bundle, się nazywa New World, tak, no i tutaj jak będziemy wykupować, to będziemy mieli kolejne paszporty, oczywiście z każdą paczką więcej, natomiast no jest to kosztowne, ale jest też taka opcja free to play, czyli można te paszporty sobie kupić w sklepie. Jeżeli oczywiście R cztery nam te paszporty udostępnią, bo one są dosyć drogie, tak, ale jeżeli będziemy mieli, to tutaj możemy kupić sobie taki paszport, z tym, że one są też dosyć drogie. Jeden kosztuje sześćset tysięcy kredytów, czyli zobaczcie, ja akurat miałbym praktycznie na tyle, żeby kupić sobie jeden taki paszport. Kiedy już mamy dostosowane paszporty do naszej mocy, jesteśmy gotowi, no to po prostu e, wyruszamy w drogę, klikamy, migrujemy, gra tak jakby nam się zrestartuje i teleportujemy się w losowym miejscu w tym królestwie, które wybraliśmy. No i później to już po prostu nowe życie w nowym królestwie. Jeżeli planujecie migrację w najbliższym czasie, to dajcie znać w komentarzach. Życzę Wam powodzenia z tą migracją, bo wiecie, ta migracja to nigdy nie jest nic pewnego. Może nam się czasem wydawać, że wiemy coś o królestwie, do którego migrujemy. Królestwa też się zmieniają cały czas, także nikt nie jest w stanie nam niczego tutaj zagwarantować na migracji. Natomiast naprawdę zdarza się bardzo fajnie trafić, także opłaca się na pewno migrować, szczególnie jeżeli nasze królestwo jest toksyczne albo jest niewydolne w K V K i to widzimy, albo z wielu, wielu względów nam się po prostu nie podoba, to nie ma co tkwić w królestwie, w którym nie chcemy być, w królestwie, dla którego nie chcemy walczyć. Warto poszukać innego królestwa. Oczywiście nie zawsze za pierwszym razem trafimy w to, które, do którego, że tak powiem, warto by było migrować, ale też nie ma się też co dobijać, bo w każdym królestwie można znaleźć jakieś dobre strony, w każdym królestwie można się rozwijać i praktycznie w każdym królestwie można walczyć. Także tutaj myślę, że nie będzie tak wielkiego problemu. Na koniec jeszcze zachęcam wszystkich do subskrybowania kanału, do lajkowania i dzięki. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.